Z tej strony MCPeciak. Dzisiaj będziemy nagrywać mini zestawy. Jak widzicie, nowa nazwa, no nie, kurde. To jest nowa seria na tym kanale. No i napiszcie w komentarzu, jak wam się spodobało, to dajcie lajka w górę, napiszcie komentarz, dajcie suba. No i kliknijcie dzwoneczek. No, jak widzicie na tym zestawie jest hajsik w skrzynce, który ten człowiek kradnie. O nie. I tutaj jest policjant z, kurde, Desert Eaglem, no nie? No. Zaczynajmy pokazywać wszystkie klocki. Do zrobienia tego zestawu jest taka podłoga, taka płytka.
Płytka konstrukcyjna.
O, właśnie, jesteśmy z bratem konsolą. Tu jest płytka taka i zaraz, zaraz wam powiem, ile ona jest na klocku. Jest 6 na 12. No to zielona, jak widać. O, dobra, kolejny klocek. Tutaj jeszcze hajsiki, 9 hajsików. No i jeszcze tutaj parę klocków jest, więc dalej. Skrzynka, którą możecie zdobyć w...
Setach z Minecrafta.
Tak. O. Sadzonki, które też możecie z...
Zdobyć w setach z Minecrafta.
No, tak. Zobaczcie. Jedna zielona, dwie żółte i jeszcze jedna zielona. Dwie zielone i dwie żółte. Tak. Dalej. Dobra. I teraz najważniejsze ludziki. Tu jest Zbyszek, a tu jest Janusz. No. No i fajnie, no zaczynajmy, tak? Najpierw mamy 12 na 6 taką płytkę. No. No i teraz najpierw sadzonki, nie? Dobrze, no to tutaj sobie je poustawiamy. Dobrze, już tutaj mamy sadzonki. Teraz bierzemy skrzynię z hajsem. O, tutaj widzicie taką skrzynkę. Zaraz się widzimy, jak ją otworzę. A tutaj jest skrzynka otwarta i tutaj trzeba napakować hajsik. I tylko pamiętajcie, żeby dwa hajsiki, bo tutaj muszą, wiesz, że się rozpłynie, nie?
Zostawić dwa hajsiki.
Na bogato. O, tutaj widzimy skrzynkę z hajsem, tutaj tak z daleka, żeby bardzo tutaj, o, pod lampkę, o, widzicie, pięknie, tak? No i widzimy, jak już ona będzie postawiona na płytce.
Tu jeszcze jeden.
Dobra, widzicie już, tak? No i teraz najważniejsze ludziki, tak? No to tutaj stawiamy Zbyszka.
O, tutaj jest Zbyszek. Tutaj sobie rękę wyciąga, żeby tutaj zestrzelić Janusza. Widzimy jak albo tak. Tutaj Janusza postawimy. O, że na niby skrzynka otwiera. Pięknie. No i secik zrobiony. Jak wam film się podoba, dajcie lajka w górę. Skomentujcie, dajcie suba. I słuchajcie, teraz jak dobijacie 3 lajki, że się pojawia na kanale Samocholi FCB Minecraft youtubersko S. Jak lubicie. No nie wiem, czy lubicie, ale na przykład mam taką, no jakby widzkę, nie wiem, na mi, no i ona tam napisała, że tak. Dobra, to kończymy i siema, nara.